Michał Adamczyk, Samuel Pereira i Marcin Tulicki, byli dyrektorzy w telewizyjnej agencji informacyjnej, T A I, T V P, zostali zwolnieni dyscyplinarnie w dniach piętnastego i szesnastego stycznia. Decyzje te zostały podjęte w kontekście ciężkiego naruszenia podstawowych obowiązków pracowniczych przez dziennikarzy. Według informacji przekazanych przez Centrum Informacji T V P, zwolnienia zostały wykonane w trybie dyscyplinarnym w odpowiedzi na działania szkodliwe dla spółki, które miały miejsce po ogłoszeniu nowych władz T V P w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Samuel Pereira otrzymał oficjalne powiadomienie o zwolnieniu drogą elektroniczną, zaś Michał Adamczyk i Marcin Tulicki zostali poinformowani osobiście. Centrum Informacji T V P nie podało publicznie szczegółów dotyczących zwolnień, ale wskazało na szereg nieprawidłowości i działań na szkodę spółki. Te wydarzenia są częścią szerszych zmian w T V P, które nastąpiły po postawieniu nadawcy w stan likwidacji w końcu poprzedniego roku. Sytuacja ta wywołała spekulacje i plotki o przyszłości wielu znanych twarzy związanych z T V P, co skutkowało serią zwolnień zarówno wśród celebrytów, jak i dziennikarzy. Michał Adamczyk, Samuel Pereira i Marcin Tulicki, byli dziennikarze Telewizji Polskiej, T V P, zostali zwolnieni dyscyplinarnie w dniach piętnastego szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przed zwolnieniem, oni wraz z innymi kolegami z pracy, długo okupowali budynek T V P przy Plac Powstańców Warszawy, mając nadzieję, że mimo zmian w T V P, uda im się zachować swoje stanowiska. Jednakże, zarząd T V P uzasadnił ich zwolnienie szeregiem zarzutów, w tym działalnością konkurencyjną wobec T V P w T V Republika, szkalowaniem pracodawcy oraz podejmowaniem innych działań na szkodę T V P, w tym próbą wtargnięcia do siedziby przy ulicy Woronicza. Z doniesień wynika, że dwóch z dziennikarzy próbowało uzyskać od T V P dodatkowe odprawy finansowe w wysokości prawie trzysta tysięcy złotych na osobę, wykorzystując do tego celu porozumienie stron w sprawie rozwiązania umowy o pracę, które wypełnili niezgodnie z ustaleniami z pracodawcą. Likwidator spółki, Daniel Gorgosz, potwierdził te informacje. Dodatkowo, w związku z opisanymi działaniami, T V P rozważa podjęcie kroków prawnych zmierzających do pociągnięcia byłych pracowników do odpowiedzialności karnej. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.